Otworzyłem okno kalendarza adwentowego i kątem oka dostrzegłem modyfikację Pomkont Mechs. Modyfikację, która dodaje do naszej gry mechy i roboty. Mechy. Mamy dwa rdzenie, które pozwalają na spawnienie mechów. PMV-01, czyli czerwony mech, którym możemy latać, strzelać i atakować mieczem. PMV-01B, czyli ulepszona wersja poprzedniego mecha, lata dłużej i zadaje większe obrażenia. Jeśli chodzi o roboty, PMS-01, robot taran, stara się cały czas staranować gracza. PMS-02, dron, który wystrzeliwuje dwa pociski, potrafi zabić gracza jednym strzałem. PMS-03, robot strzelający, który wystrzeliwuje dwa pociski, jednak w mojej wersji nie zadają obrażeń. PMS-04, robot bomber, wystrzeliwuje mini rakiety w stronę gracza. Wystarczy jeden pocisk, aby cię zniszczyć. PMS-05, droid pająk, strzela rakietami, które eksplodują. Jeden strzał wystarczy, by zabić gracza. PMB-01, boss, który wystrzeliwuje tonę rakiet i jedną wielką bombę. Ma dużo punktów zdrowia, a jego pokonanie zajmuje kilka minut. Bez mecha lub nawet z mechem szanse na wygrane są nikłe.
Przecież wiesz, że te mechy to nadzieja ludzkości. Napraw ten bajzel, ale już!
Robi się. Działa!
Odlatuj!